Wini mini, tajcie z tej strony Asc Tirex, jest to kolejny odcinek na moim kanale, a w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie turniej, nasz mini turniej, tak, zagramy sobie. No, jeżeli wam się podoba, zostawcie łapę w górę, subika i co, ja chłopaków odciszam, możecie mówić, możecie się przywitać.
Cio.
Ja jestem już, jestem już.
Siemson.
Dobra, wszyscy wychodzicie, wszyscy wychodzicie.
A czemu ten... Właśnie Next Dawid nie wyszedł.
No.
Do środka, do środka.
No.
Tam nie ma drewna.
Do środka.
Ma drewno.
Ale tam nie ma drewna.
Nie musi być drewno. Bartek, chodź do mnie.
No jest.
O, tutaj, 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 tutaj.
A czemu Bartek?
No bo co, no?
To jest dyskryminacja.
Nie, w tamtym meczu wygrał.
A to co, my to gorsi?
Tak, gorsi, bo nie wygraliście.
Robimy przekop.
Czekaj, czekaj, mam problem.
Dobra.
Podkop.
Dobra, podkop robimy.
Dawajcie, przekopiemy się. <laughs> No, przekopiemy się.
Chodź tutaj do mnie, ty, ta czerwono-czarna babka, chodź.
No hej.
Chodź tutaj. Siemka.
Wejdź to MK.
Ginę?
Weź, żeś włącz odradzanie się, no weź.
Nie, nic nie biorę. Nic nie biorę. Poza tym podczas gierki się nie da. Dwa hedzie. Dobra.
A jak wyjdę do centrum i cię będę oglądał.
Lecimy, lecimy, lecimy.
To nie jest trudne, ale...
Nie, no ja już mam dwie pułapki.
A tu jak? Wygrany wybiera osobę odpadającą?
Nie wiem. Może.
Oj! Dobra, żyję.
Ej, trzeba, co nie?
No do ludu. To jest bardzo łatwe. To jest bardzo łatwe.
A
Tylko że Wektor właśnie doszedł.
jakaś osoba ciągle sobie powiedziała, że chyba się nie chce. A ja doszłem do do lodu.
Wektor chyba doszedł do lodu.
Tak, doszłem. O, widzę kogoś. Widziałem kogoś.
Tirex!
No, ja pierdzielę, dobra.
Co ty chcesz? Dlaczego chcesz mnie zabić?
Co? Gdzie jest ten lód?
Możesz tego nie edytować, proszę.
Ała. Dobra.
Wygrałem?
Manu.
Może zróbmy tak, kto pierwszy, kto ostatni dojdzie, ten przegrywa.
No właśnie tak robię. Dobra, kto jeszcze został? Parę osób.
Ja. Przykład, ja zginę chyba.
Ty chyba za mną ciągle biegasz, ale później sobie poleciałeś w drugiej.
Ale że chłop się cofnął do punktu wyjścia. Ej, chyba już jedna osoba została, wiesz.
Bo
Tylko ty.
Sadgę.
No, nikt inny.
Ej, a co jeśli ktoś umarł od tych pułapek? To już się nie zalicza, co nie?
Aha, czyli ja odpadam z turnieju.
A kto umarł od pułapek?
Ja umarłem.
Mikołajka.
Pan Dunia.
Pandunia.
No i ktoś tam jeszcze chyba mówi.
Jeszcze ja, ale ja wcześniej.
Dobra, ty, okej. No, okej.
Ja też umarłem od pułapek.
No to dobra, to wy. Jak dojdziesz i nie zginiesz, to przechodzisz. I te osoby, które zginęły, jeszcze raz grają. A nie wiem, czemu tryb kreatywny jest popsuty. No, pani Mikołajka, chodź tu.
Tylko że ja się nie odrodziłem, nie wiadomo czemu.
Masz przechodź, bo pani Miko... Ja pierdzielę, tu head.
Ale ja się nie odrodziłem po tym, jak padłem.
Pani Mikołajka, masz tu... No właśnie, masz trudniej. No to się... Ale pani Mikołajka też się nie odradza. Tylko ona na początku tylko raz był błąd jakiś.
To czemu ja nie mogę przechodzić? Halo?
Mikołajka już zginęła.
No właśnie Mikołajka zginęła i on się odrodził, nie wiadomo czemu, a ja się nie odrodziłem.
W samym końcu, koło mnie zginęła.
Dobra, trudno. Jeszcze raz. Jak teraz zginie, no to... Ups. Mikołajka dostała.
Ja słyszę kroki. Poza tym oni mają ułatwienie, bo my tańczymy.
No, ale z was debile. Jak tańczycie, to im pomagacie. Macie trudniej.
To chyba dobrze.
Ja nie wiem gdzie. Ej, no lipa jest.
Szybciej.
Ale nie, no mam 33 HP!
Mogę robić wszystko.
O, czy dojdzie?
Niestety.
Nie, no i dobra.
I tak byś zginął, czy bym cię uderzył, czy nie. Okej.
No nie mogę ci w początku przybić.
I odpadam?
To jest.
Okej, więc teraz...
Okej.
Wyrzucasz mnie z ekipy?
Nie.
A czemu?
To grywka ze mną jeszcze chyba, tak?
Tak, dogrywka będzie.
O nie, no.
My już nie.
Było właśnie widać.
Nie no, bardziej tak jak oni lecą, co nie, żeby było lepiej widać.
Dobra. Trzy osoby są w gierce, widzę. O, chłop już dostał jakiś. Jakby co, to są 4 lub 5 dróg do wygranej.
Mhm.
Mhm.
Tak, w sumie to cztery.
Ja nie wiem, czy to nie będzie za łatwe.
I no on to wygrał już.
No, jedna osoba już wygrała, bo to łatwo jest to.
No.
Na metalu się wygrywa, na metalu się wygrywa jak coś.
No. Ale ty już przeszłaś. Jak ma na Na lodzie.
No, znaczy nie, na lodzie. Okej, wszyscy to przeszli, okej. No to teraz macie wrócić z powrotem.
A to ja chyba
Teraz macie wrócić.
To ostatni.
Halo, ja nie mogę wejść.
Macie wrócić z powrotem, ale każdy inną trasą. Inną trasą każdy.
No ja nie mogę ich chodzić.
Inną trasą. Czy ty wiesz, co to znaczy? Czy wy wiecie, co to znaczy inna trasa?
poszłem inną trasą, ja tamtędy lazłem.
No ale ja nie mogę chodzić.
Każdy ma mieć inną trasę do wrócenia. Do powrotu. Tutaj taki trapik. A nikt tamtej trasy nie wybrał, dobra. No to jak tak się bawimy, okej. Zróbmy. O. Tak zróbmy. Tak. Jakby co to...
Gdzie koniec byłem?
O, dobra, jedna osoba wygrywa.
Metal drugi, znaczy drugi
O, Swatek pierwszy.
Lód.
Swatek pierwszy.
lód.
Okej, ostatnia JD.
Nie.
JD przegrywa.
Teraz macie dojść jeszcze raz na metal, póki ktoś, znaczy na lód drugi.
O. Dobra. I ostatni przegrywa.
Tak, znaczy osoba, która zginie, przegrywa. Po prostu, po to wam tyle HP.
Mi się wydaje, że JD zginie, bo ona ma najmniej.
No i...
Kogo się?
<laughs> Jaka beka z was.
O, jeden zginął, dobra.
O, no to
No ja pieprzę, nie da się tak.
Teraz macie mega trudno. Bo jest tylko jedno wejście, a nie cztery.
Czemu? Właśnie zablokowałeś mi wejście, jak chciałem wejść.
No, jest tylko jedno wejście, tylko jedno wejście. Bo nie korzystaliście z tamtego wejścia. Ma być ciekawe.
A jak to się przechodziło?
Ja pamiętam.
A, dobra, już
I czemu ja dostałem...
Znaczy,
pamiętam ja.
Halo?
masz jeszcze dwie drogi do jednego wejścia. Macie dwie lub trzy drogi do jednego wejścia jeszcze.
On idzie, nie.
On widzi, ej, dobry pomysł. Tylko, oj, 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 panduś zginął.
Patek wygrywa.
No właśnie.
No ale się...
Ale jeszcze musi, jeszcze dojść do lodu.
Ten trap się...
Ale musisz pobiegnąć.
Dojść do lodu.
Jak najdalej. Jak najdalej musisz pobiec.
Ale i tak wygrał, nie?
No.
I tak wygrał.
Nie, mamuś jak najdalej pobiec przecież.
Znaczy nie. Nie, wygrał.
A Pandusia też.
Nie?
Wygrał, wygrał.
Ja, wygrał.
Ale chcę, żeby przeszedł.
Tędy.
Jak przejdzie, to dostanie bonus. Dostaniesz bonus, jak przejdziesz, Swatek.
Ja nie wiedziałem, że to będzie jeszcze jakiś chamski trap.
A wiesz, co jest najlepsze?
Że tam nie ma
Wiesz, co jest najlepsze?
Tam nie ma przejścia.
przejścia.
Że tutaj nie ma... No, tu nie ma przejścia, tam nie ma przejścia.
Ja wam pokażę, jak to się powinno przejść, okej? Dzisiaj nie było żadnej eliminacji, nie będzie żadnej. Żadnej eliminacji.
A będą jakieś fajty jeszcze, czy nie?
Będą fajty, ale nie ma żadnej eliminacji.
Bo ja muszę kończyć po tej konkurencji.
Nie wiem, bo teraz powinno was być 10 osób, a jest 6.
A, dobra. Dobra.
Za dużo osób wychodzi.
5.
No, wyjdź do lobby.
Czy do lobby?
No żaden.
Więc ja wam dziękuję za oglądanie.
A dobra.
Dzięki, na razie i papa. A i zostaw suba, nie bądź paruwa.